Dzień dobry, witamy Państwa serdecznie z siedziby Warty Poznań przy ulicy Spychalskiego. Witam tradycyjnie trenera Zielonych, pana Dawida Szulczka. Dzień dobry, panie trenerze.
Dzień dobry.
Rozpoczynamy konferencję prasową przed meczem drugiej kolejki PKO Bank Polski Ekstraklasy. To sobotnie spotkanie Warty Poznań z Górnikiem Zabrze, godzina 15 w Grodzisku Wielkopolskim. I przed tym spotkaniem spłynęły do trenera pytania za pośrednictwem Accredito. Będę teraz te pytania odczytywał. Zaznaczę, że część pytań dotyczy jeszcze poprzedniego meczu Warty Poznań z Pogonią Szczecin. Dzień dobry, panie trenerze. Jak teraz na chłodno ocenia pan mecz z Pogonią? Czy wyciągnął pan więcej pozytywów czy negatywów z tego spotkania?
Nie liczymy tego, ile mamy pozytywnych rzeczy, ile mamy negatywnych. Nie prowadzimy takich statystyk. Zawsze skupiamy się na tych rzeczach, które nam wyszły i które powinniśmy zrealizować lepiej, więc trudno mi powiedzieć, czy więcej pozytywów, czy negatywów. Kluczowe jest to, że mecz skończył się z dorobkiem 0 punktów i to, że dobrze realizowaliśmy większość naszych założeń.
Dziękuję bardzo. Czy sytuacja kadrowa komplikuje panu trochę plany taktyczne? W zasadzie nie miał pan innego wyboru przy wyborze składu. Ławka rezerwowych była złożona w zasadzie tylko z wychowanków i nie za bardzo było czym postraszyć Pogoń.
Plany taktyczne tworzymy pod to, kim dysponujemy na dany mecz. Jak już wiemy, kto jest dostępny na ten mecz, to wtedy staramy się ułożyć plan. Nie robimy tak, że my dobieramy zawodnika do taktyki mojej jako trenera, no bo nie mamy takich możliwości, żeby mieć tak szeroką kadrę i zawodników o porównywalnych warunkach i możliwościach, tylko bierzemy po prostu zawodników, którzy są dobrzy. Mamy jednego środkowego pomocnika, który jest na przykład dobry i ma inne predyspozycje, drugi środkowy pomocnik ma inne predyspozycje, a też jest dobrym zawodnikiem, ale jeden drugiego zastąpić nie może, bo jeden jest od innych zadań, drugi jest od innych zadań, więc jak już wiemy, kogo mamy na dane spotkanie, na dany okres kilku spotkań, wtedy decydujemy o rzeczach związanych z taktyką, więc nie myślałem o tym, co by było, gdybym miał Zrelaka, Stavropulosa, tylko wiedziałem, kogo będę miał i wraz ze sztabem i zawodnikami przyjęliśmy taki sposób gry na ten mecz.
Dziękuję bardzo. Tu chyba po części zawiera się odpowiedź na następne pytanie. Ja je odczytam, jak będzie trener chciał to coś uzupełnić. Można. Warta w ostatnim meczu zagrała nieco innym ustawieniem niż w zeszłym sezonie. Czy to są nadal testy i nastąpi wybór odpowiedniego ustawienia? Czy tak już chcecie grać i tworzyć własną jakość?
Nigdy nie testujemy w meczu ligowym żadnych ustawień. Na mecz ligowy wychodzimy po to, żeby wygrać mecz. Docelowe ustawienie tak naprawdę będzie znane, jak zamkniemy okienko transferowe i będziemy wiedzieć, kto w drużynie został, kim się wzmocniliśmy, kto opuścił drużynę i wtedy, jak będziemy znać naszą kadrę, wybierzemy najlepszych 8-9 piłkarzy, ustawimy ich na boisku i do tego dobierzemy resztę i będziemy wiedzieć, czy Warta będzie grała na trójkę, na czwórkę, i jaki to będzie system. No bo wiemy, że w klubach, które mają tą rotację, tak jak teraz u nas nastąpiła akurat dosyć duża, jeśli chodzi o pierwszy skład, to w taki sposób się działa, jeżeli nie jesteśmy w stanie zabezpieczyć się w okienku transferowym wcześniej, czyli podpisać zawodników już na przykład w maju, czerwcu, tylko w sierpniu, wtedy musimy reagować na bieżąco. I tak też było rok temu, że docelową taktykę mieliśmy w głowie, ale mocniej ona weszła w życie dopiero w okolicach połowy września, jak była przerwa na kadrę i mieliśmy czas się przygotować i do końca rundy już potem wyglądało to dobrze.
Dziękuję bardzo, panie trenerze. Teraz pytanie o Filipa Borowskiego. To jest zawodnik, który został wypożyczony przez Wartę Poznań z Lecha Poznań. Pytanie o to, jak trener go ocenia po pierwszych treningach i kiedy mamy szansę zobaczyć Filipa w koszulce Warty na boisku.
Oceniam Filipa pozytywnie. Dobra jakość, jeśli chodzi o działania z piłką. Widać, że jest taki zwrotny, potrafi poradzić sobie też z piłką nie tylko przy linii bocznej, co mnie cieszy, bo to dobrze, jak zawodnik jest wszechstronny. I ciężko mi na razie coś więcej mówić o tym, jak wprowadził się do drużyny, bo za nim jeden trening. Myślę, że możemy się spodziewać Filipa, że będzie w 20 meczowej.
Dziękuję bardzo. Dzień dobry, trenerze. Chciałem zapytać, jak ocenia trener sytuację kadrową w tym sezonie w porównaniu do analogicznego okresu w ubiegłego sezonu o tej samej porze?
Przed drugą kolejką mieliśmy problemy zdrowotne. Pamiętam, że wtedy było zamieszanie też ze sprzedażą Jasona Papo i pogłoski o odejściu Roberta Iwanowa do Legii. Uważam, że źle to wtedy wpłynęło na naszą drużynę. Jak oceniam? Wtedy blok obronny grał ze sobą już dłużej, formacja defensywna była bardziej zgrana, czego nie potwierdził mecz z Wisłą Płock. Myślę, że na to wpływ miały inne czynniki, te, o których wspomniałem wcześniej. Natomiast cały czas szukaliśmy jeszcze transferów do tych formacji ofensywnych. Też nie mogliśmy skorzystać ze Zrelaka, więc tu jest sytuacja analogiczna. Teraz sytuacja, jeśli chodzi o przód, wygląda korzystnie, bo Kajtek Szmyt jest lepszym zawodnikiem niż rok temu o tej porze. Doszedł do nas Sawicz, ale z drugiej strony na przykład nie ma Szczepańskiego. Jest Dario Wiesinger, nie ma Milana Koryna czy Michała Jakubowskiego. Jeśli chodzi o środek pomocy, wypadł nam wtedy Kupczak, problemy zdrowotne miał też Maempa. Teraz analogicznie do tej sytuacji nie ma na przykład Michała Kopczyńskiego. Natomiast jeśli chodzi o linię obrony, nie ma Konrada Matuszewskiego, wtedy był dostępny, ale też Kuba Kiełb dopiero wchodził z ławki. No i jeśli chodzi o pozycję stoperów, to tutaj mieliśmy duże zawirowania, bo sezon kończyliśmy rok temu Trałka, Szymonowicz, Iwanow, potem doszedł Stavropoulos, potem Iwanow miał odejść. Teraz Iwanowa nie ma, doszedł Kuba Bartkowski, ale kontuzję ma też Stavropoulos, więc też szansę otrzymał Wiktor Pleśnierowicz. No i trochę się to porotowało. W ostatnim meczu też Mateusz Kupczak musiał wystąpić na pozycji stopera.
I oceniam tą sytuację, że jesteśmy w trochę lepszym położeniu niż rok temu o tej porze.
Dziękuję bardzo. Panie trenerze, na ile jest Pan zadowolony z dokonanych wzmocnień i czy kibice mogą spodziewać się jeszcze nowych twarzy w zespole?
Nie mam takiej skali, nie robię takiej skali, czy jestem zadowolony na 10, czy na 1, czy na 5. Uważam, że wzmocniliśmy siłę, jeśli chodzi o atak, bo Zrelak i Wiesinger to jest dla nas lepsza broń niż tą, którą dysponowaliśmy z pozycji dziewiątki wcześniej. Myślę, że trochę mamy węższy skład, przez co mamy na pewno trochę słabsze możliwości, jeśli chodzi o kończenie meczu i o zmiany, a to jest kluczowe do wyniku większości spotkań, bo mecze rozstrzygają się w większości po 60 minucie, a nie wcześniej. Jeśli chodzi o linię obrony, cały czas tworzymy. Na pewno cieszymy transfer Kuby Bartkowskiego, który zastępuje Janka Grzesika i w meczu z Pogonią wyglądał korzystnie. I myślę, że będzie tak nadal, bo to jest bardzo dobry zawodnik. Jeśli chodzi o pozycję stopera, to na pewno wracamy do Stavropoulosa, po jego rekonwalescencji. Myślę, że to będzie zawodnik podstawowego składu, choć będzie musiał to wywalczyć, bo dobrze wyglądał Wiktor Pleśnierowicz w ostatnim meczu. Po drugie, też konkurencja w środku pola jest i jeżeli ktoś wygra z Mateuszem Kupczakiem, to równie dobrze Mateusz Kupczak będzie mógł rywalizować na pozycji stopera. No i szykujemy jeszcze transfery. Myślę, że na pewno będzie transfer stopera. Nie wiem kiedy, ale wydarzy się on na pewno jeszcze w tym okienku i myślę, że wtedy nasza kadra, pomimo tego, że będzie ciut węższa niż w zeszłym sezonie, to jakościowo ta pierwsza jedenastka i 5 zmian będzie na delikatnie wyższym poziomie.
Dziękuję bardzo. Panie trenerze, prośba o informację o tym, jak w porównaniu z meczem z Pogonią zmieniła się sytuacja zdrowotna i kadrowa w zespole.
Adam Zrelak trenuje już na 100% w tym tygodniu. Weźmiemy go na ławkę, choć myślę, że może być ciężko, żeby zagrał w jakimś dłuższym wymiarze. Stavropoulos wczoraj już trenował na 100% z drużyną. Jutro będziemy podejmować decyzję, czy to nie za wcześnie, żeby go zabierać na ławkę. Myślę, że obaj zawodnicy będą optymalnie gotowi do grania w okolicach kolejki piątej.
Okej, dziękuję. Teraz już pytania dotyczące naszego najbliższego rywala. Panie trenerze, czy przegrana Górnika w pierwszej kolejce zaskoczyła Pana?
Nie, nie zaskoczyła mnie, ale nie dlatego, że uważam, że coś jest nie halo w Górniku, tylko dlatego, że Radomiak zrobił bardzo dobre wzmocnienia i byłem w szoku, jak oglądałem, że Radomiak jest w stanie wyciągnąć tak łatwo od nas Janka Grzesika, jest w stanie podpisać Rafała Wolskiego, który jest absolutnie jednym z topowych pomocników w Ekstraklasie. Więc gdyby Górnik przegrał z inną drużyną, to może bym był zaskoczony, ale przegrał z Radomiakiem, który zrobił świetne transfery i nie zaskoczyło mnie to.
Dziękuję. Jak trener ocenia pierwszy występ w sezonie Górnika i czego trener spodziewa się po tym zespole?
Przede wszystkim ten mecz im nie wyszedł i tak z punktu widzenia chociażby bramkarza, który jest tutaj znany w Warcie. Czasami takie mecze się zdarzają. Myślę, że ciężko wyrokować, bo dopiero się sezon rozpoczyna. Te sparingi, które grali z drużynami niemieckimi, też im nie wyszły. No ale pamiętam Górnik, jak dobrze naoliwioną maszyną był w kwietniu, maju i wiem, że trener Urban dobrze to układa i myślę, że Górnik będzie w tym sezonie groźny, natomiast jestem zdania, że może to nastąpić dopiero po meczu z Wartą, a my postawimy się im dobrze na boisku i zdobędziemy 3 punkty.
Dziękuję. Panie trenerze, jak istotny będzie ten mecz z Górnikiem i jaką wartość ma w zespole rywala Lukas Podolski?
Mecz z Górnikiem będzie tak istotny jak każdy, czyli o 3 punkty. Z każdym jesteśmy w stanie zdobyć 3 punkty, jeden albo stracić i nie mieć nic w tej lidze. Tak jest. Natomiast jeśli chodzi o samą osobę Lukasa Podolskiego, ogromna jakość, lewa noga bardzo precyzyjna, młotek dużo uczestniczy w rozegraniu, jest zawodnikiem, który w momencie, kiedy drużynie nie idzie, schodzi głębiej, rozpoczyna ataki z głębszego ustawienia, jest w stanie zrobić dużo szkody pomiędzy obrońcami a bramkarzem. I myślę, że drużyna Górnika z Lukasem Podolskim w składzie jest w stanie strzelać dużo goli. Bez Lukasa Podolskiego w składzie tworzą dobry monolit, ale nie są w stanie tworzyć i kreować aż tak dużej liczby sytuacji, choć co pokazywał mecz w zeszłym sezonie na Lechu Poznań, Górnik jest w stanie bez Lukasa Podolskiego wygrać z najsilniejszymi, a z Lukasem Podolskim jest jeszcze silniejszy.
Dziękuję, panie trenerze. Ostatnie pytanie jest takie. Trochę czasu minęło od ostatniej ligowej wygranej Warty. Było to w meczu z Legią w kwietniu. Czy ten fakt działa na was deprymująco, czy nie myślicie specjalnie o tym?
Ja o tym na pewno nie myślę, nie zajmuję się tym, co robiliśmy w poprzednim sezonie. Fajnie, że zajęliśmy 8. miejsce, ale to jest za nami, trzeba patrzeć do przodu. I patrząc do przodu, za nami jest inauguracja z Pogonią, która jest silną drużyną. Widzieliśmy, jak wyglądali w sparingach. Na tle Pogoni staraliśmy się zrobić co w naszej mocy, żeby zdobyć punkty. Teraz przed nami kolejne spotkanie z Górnikiem. Potem Raków, Ruch, Radomiak. I dalej już nie patrzę w terminarz, interesuje mnie te 5 spotkań. Chciałbym, żebyśmy utrzymywali średnią punktową na poziomie punkt bądź wyżej niż punkt i liczę na to, że jak skończy się okienko transferowe, to będzie to oscylowało albo na tej granicy jednego punktu, albo przynajmniej powyżej i tego życzę wszystkim związanym z Wartą, bo potem już będziemy lepiej punktować.
Dziękuję pięknie, panie trenerze. Dziękuję też państwu za udział w konferencji i przesłanie pytań. Jak zwykle zapraszam gorąco do Grodziska Wielkopolskiego. Przypomnę, sobota, godzina 15. Bilety są do kupienia na stronie bilety.wartapoznań.pl. Na dziś wszystko. Dziękujemy serdecznie, panie trenerze.
Dziękuję.
Miłego dnia, do widzenia.
Do widzenia.